No witam. Dzień Dziecka. Wszystkiego najlepszego dla Was. Każdy był dzieckiem. Niektórzy do tej pory są. Na przykład ja. Chwila, pasy zapnę. No jestem. Co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj dzieje się fajna rzecz. Happy jedzie do adopcji. Zapewne ją pamiętacie. Ten pitbull, co nie miał sierści na grzbiecie. Przyjechała tutaj do Bełchatowa. No i właśnie ją przeładowujemy, to znaczy za chwilę będę w hoteliku. Bo zapomniałem was, czyli kamery. I zawożę ją do Ustronia. Trasa z 3 godzinki. No jest w pół do czwartej, no to myślę, że gdzieś maksymalnie do 19 się wyrobię ze wszystkim. Gdzieś koło 22 w domu. Taki plan. Bardzo się cieszę. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o transport, to że ona znalazła dom. I poza tym jest idealny dzień dziecka, jak dla mnie. No i jesteśmy. Patrzcie, kto to. Taka piękna, zadowolona, dużo lepiej wyglądająca. Kto oglądał wtedy, no to wiedział, że była bardzo taka osowiała, nie wiedząca co zrobić, a teraz jest radość i wyluzowanie. No, zaraz pójdzie spać. No i jedziemy. Wyjechaliśmy na jedynkę, a Happy cały czas obserwuje. Bardzo jej się podoba moja wyściółka do transportu psów, bo jest trochę drapiąca i się czasami właśnie drapie się po plecach nią. Ale to dobrze, bo to znaczy, że są tam jeszcze jakieś no, bodźce, że tak powiem. Tak więc trzeba się cieszyć. Jak skończę nagrywać, otwieram okna, żeby miała chłodniej. No i mam nadzieję, że się zaraz położy i I droga minie. No my już dojechaliśmy. Pani zaraz ma podjechać. Fajne miejsce. Nie wiem, czy widzicie, ale tak na zboczu góry. No pewnie w zimę czy coś to nie ma nic fajnego z tym. Ale tak jak teraz. Jeszcze jakby to było ogrodzone, to tutaj z 8 psów mogłoby sobie tak polatać. Happy zniosła dobrze podróż. Cały czas siedziała, nie chciała się położyć, mało leżała. Po przekątnej otworzyłem okna, żeby cały czas miała przepływ powietrza. No widać, że te jej nogi no to dostały swoje. Ale no, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Co tam jest? Co tam jest? Piesek? Dzień dobry. Cześć, cześć. O. Cześć, cześć. Cześć, piękności. Cześć. Cześć.
Poczekaj, Nikusia, czekaj, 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 nie wszyscy naród.
Cześć. Nie bój się, spokojnie. To ono to jest łagodna jak...
No masz, weź go.
O. Potrzymajcie.
Tam są dla niej jakieś maści, są dla niej?
Tak właśnie idę, wezmę wszystko. We are way in the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, jungle sleeps tonight. No cześć, no cześć, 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 cześć. To będzie dla was, a tamto zabrałem. Co tam, Happy? I tutaj są wszelkiego rodzaju właśnie leki i jest rozpiska, wszystko tutaj jest. Co tam, Bido? Co tam, Bidulko?
Nie, Ozzy nic.
Bidulko.
W domu nie robi. Nie. Przed chwilą zrobiła jedynkę, dwójkę, ale dopiero jak wysiądzie z auta.
Tam jeździ samochodem.
No ona bardzo lubi jeździć. Ona w jeżdżeniu to jest tyle kilometrów, co my razem zrobiliśmy już, to z dzisiejszym dniem będzie z 1500. Nigdy problemu nie było. Co tam? <laughs>
To lepiej się do niej dzwonić, tak? Jak tam.
A to ja nie wiem, to pewnie Monika będzie dzwonić. No, ja tylko przewożę.
Ten długopis.
No i co, podsumowanie. Droga spoko. Tutaj są takie, kurczę, bo tu wąskie drogi są, to tam jakiś w Ustroniu jakiś mecz, to tam zapchany, no i przez 300 metrów trzy osoby jechały sobie na rowerze drogą, no i nie można było ich wyprzedzić i trzeba było jechać i no pół miasta stoi, bo trzy osoby jadą na rowerze, no masakra. Happy, no jak to happy, no przez drogę była happy. Ona lubi jeździć autem, widać. Nie brudzi, wyszliśmy z auta, no to siusiu i dwójka i wszystko. Tak więc poszło sprawnie. Co do domu, no widać, że to psio zwierzętolubne ludzie, więc myślę, że będzie dobrze i mam nadzieję, że już nie będę, to znaczy no nie to, żebym nie chciał, ale no nie chciałbym już, żeby ją trzeba było gdzieś przewozić. No, mam nadzieję, że będzie dobrze. No i tyle. Około 23 planuję być w domu. Jest to jakiś plan, więc trzeba go zrealizować. Lecimy. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku. Zbliżamy się do końca sezonu, że tak powiem, bo co będzie dalej, to będę musiał się zastanowić, ale no zobaczymy. Na pewno dam wam znać. Cześć.